Cześć, nazywam się Ireneusz Czerniejewski i jestem behawiorystą praktykiem z wieloletnim stażem. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Ci coś o chodzeniu przy nodze. Chodzenie przy nodze to jest umiejętność, którą większość opiekunów psów chciałoby, żeby ich pies nabył. Tak? Czyli jak pytam ich, jak przychodzą do mnie na zajęcia, na pierwsze spotkanie, pytam ich o problemy z psem i o to, jakie są ich oczekiwania, co by chcieli osiągnąć poprzez spotkania, to oni mówią bardzo często, że jednym z elementów tego jest, żeby pies chodził przy nodze. I teraz pytanie, czy pies powinien w ogóle chodzić przy nodze? Czy to jest przydatna umiejętność? Tak? Bo wydaje, oczywiście z perspektywy opiekuna psa wiem, że to się wydaje wręcz niezbędne często i każdy chciałby, żeby jego pies chodził przy nodze, szczególnie jak się widzi nieraz kogoś, że idzie z psem, który tak przy nodze idzie sobie wpatrzony w swojego opiekuna. Ale tak spróbujmy to rozłożyć na czynniki pierwsze szybko i zastanowić, czy aby na pewno to jest coś, co jest nam potrzebne, tak? Po pierwsze, zachowania do nauczenia, które chcemy, żeby pies jakby umiał zrobić, tak? No to możemy klasyfikować tak na podstawie częstości ich występowania, nie? Czyli na przykład jak uczymy psa siadania, leżenia, zostawania w miejscu, komendy stój, przywołania do nas. To są zachowania, które na co dzień występują wielokrotnie. Czyli jak sobie idziemy z psem, czy siedzimy z nim w domu, no to on często idzie, odchodzi od nas, przychodzi do nas, tak podbiega, zatrzymuje się sam z siebie, tak po prostu. Idzie sobie, idzie, nagle się zatrzymuje, coś tam patrzy, tak albo leży sobie, nagle sobie siądzie, albo idzie, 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 nagle podejdzie do nas, siądzie koło nas, tak? Albo pójdzie się gdzieś położyć na miejsce. Więc to są zachowania, które jest bardzo łatwo wzmacniać i to są zachowania, które pies i tak robi, przez co dużo łatwiej jest nam to zachowanie wyegzekwować od psa i je wzmocnić w danym momencie. Teraz zastanów się, jak często Twój pies chodzi przy Twojej nodze w ciągu dnia, w czasie spaceru. Jak często się zdarza, że Twój pies idzie przy Twojej nodze, żebyś mogła wzmocnić to zachowanie. I czy pies w ogóle lubi je robić, nie? Skoro praktycznie z moich obserwacji wynika, że psy w ogóle nie chodzą przy nodze. Tak? Z punktu widzenia psa chodzenie przy nodze jest absurdalnym zachowaniem, bezsensownym kompletnie. Po co ja mam iść przy Twojej nodze, skoro dookoła jest tak dużo rzeczy, tak dużo ciekawych rzeczy, tak? A oprócz tego jeszcze dochodzi to, że my chcemy tego psa nauczyć chodzenia przy nodze i żeby ten pies przy tej nodze szedł kiedyś w jakimś konkretnym momencie, tak? Bo nie uczę psa chodzenia przy nodze dla samego uczenia, bo to już nie jest takie trudne, no bo jestem w stanie psa namówić, żeby przyszedł do mnie i szedł koło mnie, jak będę miał jakieś smakołyki i to wzmacniać.
Ale ja to kiedyś będę chciał wykorzystać sobie w jakiejś sytuacji. Na przykład będę szedł i będą szły jakieś psy z naprzeciwka i wtedy będę chciał, żeby pies szedł przy nodze, albo w jakiejś innej, trudnej już sytuacji dla mojego psa, tak? Czyli no bo z jakiegoś powodu będę chciał, żeby przyszedł do tej nogi i wtedy już psu będzie dużo, dużo trudniej to wykonać, więc samo chodzenie przy nodze mogłoby być umiejętnością przydatną, ale jest naprawdę bardzo kosztowne, jeżeli chodzi o proces uczenia. Czyli bardzo dużo czasu musimy poświęcić na to, żeby nauczyć psa porządnie chodzić przy nodze i żeby on to robił tak, jak naprawdę byśmy chcieli i wtedy, kiedy byśmy chcieli. Czyli niewielka przydatność tak ogólnie, bo rzadko będziemy z tego korzystać, a jeśli już będzie się przydawać, no to mamy bardzo duży problem z nauczeniem tego psa, więc jakby tutaj koszty i przychody, no tutaj się kompletnie nic nie bilansuje i moim zdaniem nie warto, ponieważ najczęściej i tak jak chcemy, żeby pies szedł przy nodze, to wystarczą nam inne zachowania. Tak na przykład, żeby pies szedł na luźnej smyczy i przeszedł koło tych psów, to dużo łatwiej jest go nauczyć, nie? Żeby na luźnej smyczy omijał inne psy, niż żeby szedł przy nodze i omijał inne psy. Czy jak gdzieś będziemy w mieście też, pójście na luźnej smyczy będzie dużo prostsze niż nauczenie psa, żeby przy nodze szedł koło mnie w mieście i gdzieś tam muszę mijać te bodźce. Czy na przykład jak widzę inne psy, tak, to nie muszę mojego psa wołać i żeby szedł mi przy nodze, tylko wystarczy, że mój pies nie będzie do tych psów biegał. To też jest dużo łatwiej go nauczyć. Poprzez ćwiczenia z rezygnacji, poprzez po prostu zdobywanie przez psa kompetencji społecznych. <clears throat> Mój pies po prostu nie będzie uciekał do innych psów i nagle ta potrzeba, jeżeli okazuje się, że mój pies w zasadzie to zachowuje się dobrze, no bo nigdzie nie ucieka, tak, jest fajnym, kompetentnym psem, nie biega za rowerami, <clears throat> nie rzuca się na nic i tam generalnie to chodzę z nim bez smyczy po parku, no to oczywiście po osiedlu chodzę z nim na smyczy ze względu bezpieczeństwa, ale gdybym szedł bez, to może też byłoby całkiem okej, no ale nie puszczę go, bo zawsze może coś się wydarzyć i się okazuje, że w sumie to chodzenie przy nodze, jak sobie pomyślę, że mam zużyć teraz 50 albo 100 godzin, nie, w ciągu najbliższych kilku miesięcy nauczenie tego i ten efekt będzie i tak nie wiadomo jaki, no to może rzeczywiście się nie opłaca tego robić i może tego zaniechać i to bym Ci zalecał, nie? Żeby zaniechać tego pomysłu, ewentualnie nauczyć sobie psa takiego krótkiego chodzenia na kontakcie ze smakołykami, <clears throat> żeby gdzieś tam w niektórych momentach naprawdę, jeżeli to bardzo będzie potrzebne, nauczyć psa, żeby gdzieś przeszedł koło jakiegoś bodźca względnie skupionego i blisko Ciebie. A tak moim zdaniem szkoda czasu, lepiej postawić właśnie na luźną smycz, na kompetencje społeczne, niż męczyć siebie i psa w uczeniu psa chodzenia przy nodze, bo naprawdę jest bardzo niewiele psów, które potrafią to zrobić. Nawet te psy, które gdzieś tam się obserwuję na jakichś zawodach, że chodzą przy nodze przez 5 minut i tu lewo, prawo, zwroty, wpatrzone w tego opiekuna, to duża część nawet tych psów nie potrafi porządnie iść przy nodze wtedy, kiedy to będzie potrzebne. Czyli na jakimś tam spacerze tak użytkowo, nie? One są po prostu w jakimś kontekście tego nauczone i są bardzo dobrze tego nauczone oczywiście, ale to w tym kontekście się sprawdza, a w takim codziennym spacerze już tak dobrze tym psom nie będzie szło. Także zostawiam Cię z przemyśleniami na ten temat. Zapraszam do komentowania, do subskrypcji kanału i udostępniania treści, jeżeli uważasz je za przydatne. A tymczasem do zobaczenia w następnym odcinku.